Bardzo.
Pozwolę sobie posłużyć się troszkę techniką multimedialną, aczkolwiek widzę, że przestał nam chyba jeden rzutnik działać, albo za chwileczkę zostanie dopiero, o, chyba się już powoli będzie zapalał. Yy, powiem, jakie jest źródło tego dekalogu. Yy, zaczęliśmy z księżmi, bo oprócz tego, że pracuję w kurii, yy, pracuję również w parafii Świętej Trójcy w Legnicy, zaczęliśmy planować w październiku wizytę kolędową. Powiem, to jest bardzo ważna inicjatywa, bardzo ważna sprawa, żeby ją zaplanować. I doszliśmy do wniosku w czasie naszej dyskusji, że chcielibyśmy przede wszystkim z wiernymi podczas wizyty kolędowej porozmawiać o świętowaniu niedzieli. Bo tak nam wyznaczał też program duszpasterski. Kościół żyje pewnym programem. O nim też jest mowa. Pamiętamy, że w tym roku przeżywamy taki program, który zatytułowany jest W Komunii z Bogiem. Jest to program trzyletni, rozłożony na trzy etapy. Taki centralny tytuł tego programu to Kościół domem, szkołą, domem i szkołą komunii. I tam jest akcent mocny postawiony właśnie na świętowanie niedzieli. I zaczęliśmy się zastanawiać, w jaki sposób z wiernymi starać się rozmawiać na temat właśnie świętowania niedzieli. I doszliśmy do wniosku, że musimy przede wszystkim mówić o niedzieli pozytywnie. Bo dużo jest zakazów, prawda? Dużo jest zakazów, czyli w sensie takim nie wolno nam chodzić do sklepu, tak się często powtarza, prawda? Nie wolno podejmować pracy zarobkowej, nie wolno dobrowolnie właśnie podejmować się różnych zajęć, nie wolno nam wykonywać prac zbędnych w naszych domach, czyli nie wolno, nie wolno i nie wolno. Człowiek ma taką naturę, że jak za dużo słyszy, że mu czegoś nie wolno, no to stara się robić w pewnym momencie na przekór, prawda? To jest, to jest w naszej naturze, tak czujemy, że tak nieraz jest. Widzimy to również i w naszej, naszej ojczyźnie, że jak za często jest mówione, że jest tam czegoś nie wolno, to zrobimy na przekór, że nam jednak wolno. No i tak samo my doszliśmy do takiego samego wniosku, że jak będziemy za dużo mówili o tym nie wolno, no to w takiej sytuacji do niczego nie dojdziemy. No bo co z tego, że już tyle miesięcy czy tyle lat mówimy, że nie, powinni, nie powinniśmy robić zakupów w niedzielę. A takie mam szczęście właśnie, szczęście w nieszczęściu, że Kościół Świętej Trójcy w Legnicy usytuowany jest przy markecie, który się nazywa Real. No i masowo widzimy, jak wierni, nawet wychodząc z kościoła ze mszy świętej, potrafią pójść na zakupy. Czyli to sianie ziarna nie za bardzo przynosiło jakieś efekty, aczkolwiek ja zawsze wychodzę z założenia, że to przyniesie swoje owoce, ale dopiero też po jakimś czasie. No i teraz właśnie pomyśleliśmy sobie, że musimy powiedzieć, co wolno w niedzielę robić. Prawda? Czyli pójść taką troszeczkę, znaczy nie troszeczkę, tylko bardziej drogą pozytywną, co nam wolno w niedzielę robić, co powinniśmy robić w niedzielę. I tak się składa, że w parafii zawsze wydrukujemy swój obrazek kolędowy, który odpowiada też charakterowi tej pracy, którą podejmujemy. No i właśnie po raz pierwszy ten dekalog katolika, o którym chcę powiedzieć, niedzielny dekalog katolika, wydrukowaliśmy w takim obrazku kolędowym, żeby właśnie w naszym wiernym w parafii go zostawić. No i za jakiś czas okazało się, że ten dekalog Zdobywa jakąś swoją popularność, bowiem zaczyna zdobywać, yy, zdobywać taką akceptację na szczeblu diecezjalnym. No i wówczas, kiedy rozwijała się ta myśl społecznego ruchu świętowania niedzieli, kiedy rozwijała się ta myśl, że musimy jako katolicy, jako diecezja więcej mówić na ten temat, o świętowaniu niedzieli, wówczas powstał pomysł tej książeczki. Niedziela jest święta. Ksiądz Bogusław Drożdż właśnie zaproponował, że napisze taki komentarz do listu apostolskiego papieża Dies Domini, żeby jeszcze bardziej przybliżyć i wytłumaczyć ten list. Natomiast mi zaproponował, żebym napisał drugą część duszpasterską i w takich felietonach omówił, omówił właśnie ten dekalog katolika, o który, który zechcę sobie przybliżyć. I właśnie w tej książeczce, w drugiej części duszpasterskiej omawiam te poszczególne dziesięć punktów, co katolik powinien. Dlatego uważam, że to jest taka dobra promocja formacyjna, zwłaszcza dla osób, które mają problem ze świętowaniem. Bo my mamy też pewne zadanie apostolskie do wypełnienia. My jesteśmy apostołami Chrystusa. I teraz nieraz trudno jest z kolegą czy z koleżanką w pracy porozmawiać o tym, że na przykład chwali się, że nie świętuje w niedzielę. I my często zawstydzeni nie wiemy, co powiedzieć. Prawda? Mamy nieraz takie odczucie, no co jej powiedzieć? Bo generalnie często ludzie nas obrażają. Bo zaczynają mówić, że co tam ksiądz, co tam kościół, co tam msza święta, co tam niedziela, można robić wiele innych rzeczy. Dlatego uważam, że wtedy można na przykład w ramach imienin spokojnie komuś taki mały prezent podsunąć. Zrobi z tym, co zechce. Niech Duch Święty zadziała. Niech Duch Święty zadziała. Jak wyrzuci do kosza, może z czasem ruszy go sumienie, żeby znaleźć to w koszu, prawda? Odłoży na półkę, może jednak anioł stróż tak to poprowadzi, że za jakiś czas weźmie do ręki tą książeczkę i ją zacznie czytać. I myślę, że te treści może, te treści mogą wprowadzić człowieka przynajmniej w zastanowienie, że robi źle w swoim życiu, na przykład czyniąc sobie z tygodnia siedem dni powszednich. Stąd też taki cel był tej książeczki, wydania tej książeczki, żeby przybliżyć i nauczanie papieża, ale także i powiedzieć, słuchaj, to nie chodzi o to, że ci czegoś nie wolno, ale popatrz, co powinieneś, co ci wolno i co jest od ciebie oczekiwane. Tak się też złożyło, że zaproponował mi współpracę ksiądz Piotr Nowosielski, który jest szefem tygodnika Niedziela, i też poprosił, żeby te felietony opublikować właśnie w niedzieli. W poszczególnych częściach są one publikowane już od kilku tygodni, gdzie jest powiedziane właśnie, cała strona jest poświęcona z ładnym zdjęciem zawsze, co katolik powinien w niedzielę. To tak w ramach takiej, powiedzmy, reklamy i zwrócenia uwagi, że do tych treści zawsze można wrócić, że one się znajdują gdzieś i można też te treści komuś zaproponować. I teraz jak przebiega ten, ten dekalog? Więc pierwszy punkt, który został zawarty w tym dekalogu, to pomyśleć o Bogu i wieczności.
Wypływa to przede wszystkim z nauczania papieża Dies Domini, w tym liście apostolskim. To papież mówi wyraźnie, że jeżeli człowiek przestaje świętować w niedzielę, przestaje też automatycznie myśleć o wieczności. No bo jeżeli człowiek ciągle będzie miał dzień powszedni, ciągle będzie pracował, jeżeli ciągle człowiek będzie się zajmował powszedniością, to nie odniesie swojej myśli do nieba. Będzie zapominał o tym, że jest powołany do świętości. I dlatego przypominamy w tym dekalogu w pierwszym punkcie, po to jest niedziela, żeby bardziej niż normalnie w dzień powszedni pomyśleć o Bogu, prawda? I pomyśleć o tym, przypomnieć sobie każdego tygodnia, w pierwszy dzień tygodnia, że jestem powołany do świętości. Jestem powołany do zbawienia, do Królestwa Niebieskiego. I dlatego to jest właśnie ten pierwszy punkt. Szerzej o tym mówię w tych felietonach. Tam właśnie piszę, odwołując się też do Apokalipsy Świętego Jana, zachęcając też, co za chwilę wyjdzie w tym dekalogu, do lektury Biblii, bo często nie pragniemy nieba, czy nie pragniemy naszego zbawienia, bo generalnie my nie wiemy, co dla nas Bóg przygotował. A na przykład Apokalipsa Świętego Jana świetnie to opisuje. Dlatego to jest ten pierwszy, taki bardzo, bardzo ważny punkt, który oczywiście też wskazuje na Eucharystię, wskazuje na modlitwę i tak dalej. Drugi punkt to jest właśnie konsekwencja tego pierwszego. Więc co powinniśmy zrobić? Do czego jesteśmy, jakby powiedzieć, powołani? To nam wolno. Nikt nam tego nie zabrania w niedzielę. Uczestniczyć we mszy świętej i zadbać, tu nazwaliśmy to wspólną modlitwę, prawda? Czyli to jest dzień po to, tak jak mówił ksiądz Mariusz, którego sercem, którego sercem jest Eucharystia, jest msza święta. Więc nie, nikomu nikt nie zabrania w tym dniu odwiedzić Kościoła. Pozytywnie. Uczestniczyć we mszy świętej, bo przecież tam jest tak piękne spotkanie z Bogiem. Tam człowiek się karmi Słowem i ciałem Chrystusa i tam już jest przedsionek nieba, prawda? Na mszy świętej już jest przedsionek Królestwa Niebieskiego. No i także kwestia naszej modlitwy. To właśnie w niedzielę, kiedy to jest inny czas niż dzień powszedni, to nie jest czas już zabiegania, bo nie powinien być takim czasem, czas, kiedy się człowiek wiecznie śpieszy i tak dalej, i tak dalej, ma możliwość, żeby właśnie zadbać o modlitwę. Czy na adoracji Najświętszego Sakramentu, czy na wspólnych nieszporach w kościele, czy na gorzkich żalach. Spokojnie może pójść i właśnie oddać się tej, temu dialogowi czy spotkaniu z Panem Bogiem. Trzeci punkt tego dekalogu już nawiązuje do rodziny. Przeżyć czas w gronie rodziny i przyjaciół. O tym mówił też pan Jędrzej z doświadczenia małżonka, czy też ojca rodziny. I myślę, że każdy z nas wie, jak destrukcyjny wpływ brak Dnia Świętego ma na rodzinę. Bardzo destrukcyjny wpływ. Ile przez to rodziny cierpią, jeżeli nie jest ten czas przeżywany w gronie rodziny. Kiedyś, kiedy dyskutowaliśmy właśnie na jednym z pierwszych spotkań Społecznego Ruchu Świętowania Niedzieli, pamiętam ksiądz Waldemar Wesołowski z Radia Plus i też z Niedzieli, powiedział taką bardzo ważną rzecz, uważam, i która też dała mi wiele do myślenia, ale przyznaję mu rację. Powiedział, że dzisiaj ludzie nie chcą przeżywać w niedzielę czasu w rodzinie, bo tak naprawdę nie mają o czym ze sobą rozmawiać.
Po prostu nie ma wspólnej rozmowy między rodzicami a dziećmi, między dziećmi a rodzicami, między starszym a młodszym pokoleniem. Boją się spotkania w niedzielę bardzo często ludzie, dlatego że nie mają o czym rozmawiać i boją się bycia ze sobą. Bo w tygodniu tak naprawdę to jest taki komfort, prawda? Mijania się ze sobą w drzwiach. Jeden wychodzi, drugi wchodzi. Do szkoły, do pracy, na trening, prawda? Na angielski, na niemiecki, na basen. Ciągłe mijanie się, cześć, co słychać, jest wszystko w porządku. Przychodzi niedziela, może już nie ma basenu, nie ma szkoły, nie ma pracy. Mamy usiąść i rozmawiać o czym? No niestety nie ma o czym. Najczęściej jak się kończy, jak pokazują też badania socjologiczne robione, każdy zajmuje stanowisko, jeden przy telewizorze, drugi przy komputerze, ten surfuje, ten ogląda, tamten gdzieś wychodzi i generalnie wszystko jest rozbite. I to niestety nic nie wpływa dobrze na życie rodzinne. Stąd dlatego mówimy w tym trzecim punkcie, uświadamiając, jak to jest ważne, żeby przeżywać czas w gronie rodziny i przyjaciół. Bardzo lubiał, lubiłem, kiedyś to mówiłem też na jednym z sympozjum Civitas Christiana, odwołując się też do osobistego doświadczenia, lubiłem, jak moi babci i dziadkowie już świętej pamięci, którzy mieli swoje korzenie na Kresach, opowiadali nam jako swoim wnukom, jak wyglądały ich niedzielne popołudnia, na przykład kiedy przyjechali w transporcie tutaj na zachód. Zosta- całe wioski zostały osiedlone w, też w wioskach, prawda, ludzie się ze, ze sobą nawzajem znali. Jak ludzie przeżywa, przeżywali niedzielne popołudnie. Właśnie to było piękne. Gromadzili się, grali jak jakieś gry, grali ze sobą w siatkówkę, rozmawiali ze sobą, dyskutowali, opowiadali o czasach przedwojennych i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie tego dzisiaj brakuje. Czasy się zmieniły. Oczywiście, że czasy się zmieniły, ale często mówimy, kiedyś było lepiej. No właśnie, kiedyś było lepiej, a myśmy to zepsuli. Dlatego ja uważam zawsze, że można, naprawdę można do tego wracać. Można do tego wrócić. Jak ważny jest czas, zwłaszcza niedzielny, przeżywany w gronie rodziny, ale także i przyjaciół. O czym wspominał pan Jędrzej, że może już dawno ktoś nie pukał do swoich przyjaciół, niespokojnie z nimi nie porozmawiał, tylko ewentualnie przez telefon czy przez Skype'a w internecie, a tu chodzi o spotkanie twarzą w twarz. Chodzi o spotkanie z człowiekiem. Do tego też służy niedziela. Czwarty punkt to właśnie przeznaczyć czas na odpoczynek na łonie natury. Znowu to wynika z listu apostolskiego Jana Pawła drugiego Dies Domini. Papież tam bardzo wyraźnie mówi o tym, że jeżeli człowiek będzie przeżywał swoje odpoczywanie na łonie natury, wówczas będzie się też wzbudzało w nim myślenie ekologiczne. Człowiek będzie szanował naturę, bo będzie zachwycał się jej pięknem. Będzie widział, jaki ona ma pozytywny wpływ na to, że może tam wypocząć. Może wypocząć w górach, może wypocząć na jakimś kawałku zieleni, skrawku zieleni i tak dalej, i tak dalej. Sam też papież nam często to pokazywał swoją postawą. Zachęcam, odsyłam do lektury książki księdza, wywiadu z księdzem arcybiskupem Mokrzyckim, czyli tym, którym był drugi sekretarzem Jana Pawła drugiego, Obecnie arcybiskup Lwowa. I on tam właśnie opowiada, jak często papież lubił wtorki, bo wtorek to był dla niego dzień wolny od kurii rzymskiej. Wsiadał w samochód po cichu z policją włoską i jechał w góry, żeby powypoczywać na łonie natury. Piękny opis tam jest, jak siadał z żonami tych policjantów, smażyli kiełbaski, śpiewał im piosenki, one mu śpiewały też piosenki. Odpoczywanie na łonie natury. Dlatego papież też tak często nawiązywał do natury. Stąd też właśnie to nam wolno. Ile jest pięknych zakątków, choćby nawet w diecezji legnickiej, często nawet o tym nie wiemy. Mamy też taki plan, żeby troszeczkę, przynajmniej w gazetach, żeby w gazetach katolickich, ale też i pewnie i świeckich, popromować miejsca, które są nam nieznane, a są blisko naszych miejscowości, gdzie człowiek naprawdę może wypocząć. Gdzie naprawdę może wypocząć. To już to jest czwarty punkt. Piąty, no właśnie, też ogromnie ważny i nawiązujący do relacji z Bogiem, bo na to tak naprawdę mamy niewiele czasu. Jak pokazują też badania różnego rodzaju, Biblia jest w naszym domu, ale jest niechętnie czytana, bo nie mamy na nią czasu. Bo ciągle coś jest ważniejszego do zrobienia, więc kiedyś jak nie w niedzielę, powinniśmy znaleźć czas, żeby przeczytać Pismo Święte, żeby poczytać Pismo Święte, czy też jakąś literaturę religijną, gazety religijne. Ku temu też właśnie powinna nam służyć niedziela, nawet jeżeli nie ma ona już tak świętego charakteru jak dawniej, ale żeby ten charakter przywracać, jest potrzebna ta relacja z Bogiem przez Słowo Boże, bo przecież ciągle też potrzeba, żebyśmy budowali swoją wiarę. Szósty punkt, to jest też nawiązanie do tego życia rodzinnego, znaleźć czas na rozmowy rodzinne. Czyli odwiedzić rozmowę, a tu bardziej chodzi to, o czym powiedziałem też wcześniej, żeby rozmawiać ze sobą w rodzinie. Żeby właśnie był czas na to w niedzielę, żeby poopowiadać, co u każdego z członków rodziny słychać. Jak przebiega nasze życie. Właśnie niedziela też ku temu powinna służyć, żeby znaleźć czas na rozmowy rodzinne. Ważna sprawa, to już tak znajdująca się przy końcu, ale właśnie pamięć o chorych i samotnych. W tygodniu człowiek nie ma na to czasu. W tygodniu nie ma czasu, bo jest pęd, jest ciągły bieg. bieg. A właśnie ile osób chorych i samotnych yy, czeka na jakąś, powiedzmy, no naszą, naszą wizytę. Myślę, że tu i kwestia sąsiadów i naszej rodziny. Yy, co miesiąc, patrząc na swoje doświadczenie, pewnie inni księża o wiele więcej mają takich doświadczeń, ale co miesiąc odwiedzam szesnastu chorych w parafii. Ogromnym bólem ich jest, że są nieodwiedzani. Są nieodwiedzani, są po prostu często zapomniani. Są zapomniani przez swoich najbliższych. Wiszą zdjęcia, czy też ustawione są na meblach zdjęcia wnuków, dzieci, których płaczą, że już dawno nie widzieli, bo są zapomniani. I dlatego też właśnie przypomnieliśmy, że pamiętać o chorych i samotnych, to też na to powinien człowiek znaleźć czas właśnie w niedzielę.
Kolejna kwestia, no to właśnie też już wspomniana dzisiaj, odwiedzenia grobów zmarłych. Znowu, w tygodniu nie zawsze jest na to czas. Jest jedna wielka akcja, czy, czy dwie takie w roku. Jak będzie za chwilę panel, to Państwo będą mogli się podzielić jakimś swoim doświadczeniem, bo też ważne, żebyśmy o tym mówili. No ale właśnie świąteczny stół zawsze łączy rodzinę. Łączy rodzinę i pozwala, pokazuje, że wtedy świętujemy. Bo w tygodniu, jak ktoś idzie na pierwszą zmianę, ktoś idzie na drugą zmianę, to normalna sprawa, że ani przy śniadaniu, ani przy obiedzie wspólnie się nie spotkamy. A niedziela właśnie powinna być takim czasem wspólnego spotkania przy wspólnym świątecznym stole. I dziesiąta sprawa, właśnie podkreślić dzień świąteczny odświętnym strojem. Nawet w tym felietonie swoim napisałem taką swoją refleksję. No, jak idziemy gdzieś do banku, prawda, zawsze elegancko ubrani ludzie, elegancko ubrani, ubrane kobiety, mężczyźni. Idziemy do firmy ubezpieczeniowej, do salonu samochodowego, wszyscy garnitury nienaganne, wszyscy, wszyscy eleganckie buciki, a później widać, że w niedzielę, zwłaszcza, zwłaszcza u młodszego pokolenia, ten strój zamienia się, no niestety, ale na strój taki pospolity, powszedni. Ja pamiętam w czasy, kiedy jeszcze byłem ministrantem, to nie do pomyślenia było u nas, żeby do ołtarza w niedzielę wyjść w stroju powszednim. Ksiądz na to po prostu nam nie pozwalał. Dzisiaj nie da rady tego jakoś, sam prowadzę ministrantów w parafii, ciężko jest nieraz yy, jakoś no wymusić wręcz, żeby to był w niedzielę odświętny strój. Brakuje nieraz takiej tradycji rodzinnej, prawda? A też i w Dies Domini papież o tym pisze, że ważny jest ten świąteczny strój. Skoro to nas, dla nas jest dzień święty, to powinien być to podkreślone odświętnym strojem. Yy, bardzo to widać przy starszym pokoleniu. Oczywiście nikogo nie urażam, bo są różne tradycje. Ale widać, jak starsi panowie przychodzą na przykład w Świętej Trójcy w Legnicy na siódmą trzydzieści na mszę świętą. To jest właśnie najbardziej taka, powiedzmy, elegancka msza. Krawaty, garnitury, panie garsonki, prawda? To nie są jakieś remie mody, ale widać, że to wisi w szafie i czeka na niedzielę. Czeka na niedzielę, że to jest inny strój niż na dzień powszedni. Dlatego też ważne, żeby do tego przywiązywać wagę. Pewnie ten dekalog nie zamyka wszystkiego, prawda? Nie zamyka wszystkiego, ale chyba zgodzimy się, że mówi on o ważnych sprawach, o których sobie powinniśmy zawsze przypominać. Dziękuję bardzo.